Tak myślałam, Boże, co ja tutaj robię? To nie dla mnie, no nie uda się.
Jestem Kuba, mam siedem lat. Nie fajnie.
Męczyłeś się szybko?
Tak.
Nie mogłeś biegać tak jak teraz?
Tak.
Czy lubisz warzywa i owoce?
Ogórek, marchewkę, banan i jabłko.
Masz jakiegoś swojego idola?
Tak.
Kogo?
Mam aż dwóch.
O, to kogo?
Wojtka i, Ignac, i Ignacego
Wow, to skąd oni są?
z mojego przedszkola.
W przyszłości mieć mięśnie?
Tak.
Takie, o, no już masz. To większe potem będziesz mógł mieć, bo będziesz trochę wyższy.
Takie.
Mam na imię Ewelina. W Studio Figura Mogilno zgubiłam trzydzieści siedem kilogramów. Chciałam um, zmienić swoje życie, zmienić swoje nawyki. Um, dlatego postanowiłam tutaj przyjść na pierwszą swoją konsultację. No to była bardzo emocjonująca e, konsultacja. Polały się nawet i łzy. E, no jakby byłam też po takich, nie wiem, gdzieś przeżyciach e, swoich życiowych. E, zostałam właśnie sama z synem. Cały okres odchudzania trwał od, e, od lutego dwa tysiące dwudziestego. No właściwie no, do teraz, bo teraz dbam o to, żeby utrzymać tą figurę. Nawyki żywieniowe u syna wprowadziłam już trochę później, ale już widziałam, już widziałam, że co robiłam źle i co robię źle. Wprowadziłam mu to, że no właśnie odjęliśmy te napoje, później zmniejszyliśmy słodycze, no bo wiadomo, dzieci lubią słodycze, a poza tym on chodził jeszcze do przedszkola, więc wiadomo, w przedszkolu też jakieś słodkości. No ale tak mniej. Później posiłki. Regularność posiłków to jest przede wszystkim podstawa. No i właśnie te odstępy trzygodzinne między posiłkami. No oczywiście więcej warzyw, owoców, e, mniej takiego smażonego, a jak już smażone, to tylko na oliwie. E, także no i, no i sport. Ja żałuję najbardziej, jak on był malutki, że nie wprowadziłam od samego początku na przykład picia wody, że nie nauczyłam go. Tylko jakieś picia właśnie kolorowe, słodkie napoje i tak dalej. Tego najbardziej żałuję, bo to było tak, że ja przed ciążą jeszcze trochę przytyłam, później po ciąży to już w ogóle. E, także no mm, i zawsze patrzyłam na te kobiety, które gdzieś schudły, które pokazywały swoją sylwetkę i ja zawsze tak powtarzałam, że chciałam też tak wyglądać jak one. No i marzenia się spełniają. <laughs> To jest najważniejsze, ale to wszystko zaczyna się w głowie. To nie jest tak, że to przyjdzie samo. Jeżeli ktoś coś bar- czegoś bardzo chce, to można to osiągnąć. Ale przy ciężkiej pracy niestety.
Także myślę, że od początku, od samego początku, jak, jak dziecko się gdzieś tam urodzi i dorasta i dojrzewa, no to wprowadzać właśnie zdrowe nawyki yy, i to po prostu pójdzie samo.
Kochasz mamę?
Tak!